Czas na 217 odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Kuzey znajduje pierścionek z listem miłosnym. Ragip trafi za kraty? Sprawdźcie, co jeszcze przyniesie 217 odcinek serialu Miłość i nadzieja, Miłość i nadzieja, odcinek 217 w środę, 18 czerwca 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Streszczenie 217 odcinka Miłość i nadzieja, co się wydarzy w 217 odcinku Miłość i nadzieja. Sprawdź streszczenie TVP. Nacie wyjawia powody, dla których zniszczyła związek Bulenta i Gonul, kierowała się chęcią zachowania wpływów i kontroli w rodzinie. Prawda wychodzi na jaw, co wywołuje silną reakcję Ferej, która stawia Bulentowi ultimatum, oczekuje zmiany i zdecydowanego działania. Tymczasem Kuzey znajduje w domu pierścionek i list miłosny, dowody zdrady, które wcześniej podarował Sili Alper, co wzbudza w nim głęboki niepokój i nieufność. Z kolei policja organizuje skuteczną akcję i zatrzymuje Ragipa. Trafi w końcu za kraty? Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.